Siema, witam was w kolejnym odcinku z 1 na 1 na LoLku. Dzisiaj jesteśmy z Hubim.
Witam wszystkich tu serdecznie.
Elegancko Leblanc, bo to jest...
No trzeba melonkę skroić tą Leblanką, bo się poczuwa chłopak na tym topku, to trzeba mu pokazać, jak to się na środku robi u nas.
No trzeba, trzeba. Dobrze, że chociaż tą LeBlankę mainujesz, bo nie wiem, jakby to było.
No już bez takich tutaj już. Tak to nie, tak to nie.
Dobrze, że nie wiem, o co chodzi na Leblanc, bo...
Oj, całe szczęście. Krucho by było.
Fajnie, że nie masz skinka.
No Menia, ty też nie masz, nie wyzywaj.
Ale dobrze ci powiedziałem teraz, czy...
Tak pi razy drzwi, ale powiedzmy, że dobrze, bo tutaj pod odcinek to trzeba trochę.
No trzeba, trzeba.
Dam ci fory, żeby nie było, bo ostatnio na odcinku słyszałem, że zostałeś skrojony, to wiesz, nie może być tak, że tego melonka biją, bo
Aha. No to zarąbiście.
NUNE Challenger zobowiązuje.
No, jakby nie patrzeć. Dobrze, że chociaż cię tu poobijać mogę, bo...
No Menia, taka agresorka to nie, na dłuższą metę to nie, to jest maraton.
Ale cooldown ma to W, 18 sekund. Co ja raz na 5 lat mogę sobie użyć to W, czy tak średnio?
No ma, na pierwszym ma. No tak wiesz, z wyczuciem.
Jak pi razy drzwi w sumie.
No
Chuj wie, czego się spodziewać po tobie.
właśnie niczego w tym jest problematycznie.
No, przecież ty jesteś mainem LeBlanki.
No Menia main Leblanca.
No nie?
No tak od kilku dni to można było powiedzieć, że tak.
O! Jak mi tutaj zarzucił.
Zobacz, jaka wymiana, o to chodzi.
No!
Te dzikie lanery to jest to. To się lubi. Dobrze to się ogląda.
Dobrze, że tego klona chociaż masz, bo nie wiem, jakby to było.
Całe szczęście. Ciekawe, kogo będziesz gonił, Melonek.
<laughs> I to ma minutę tylko cooldownu, to ty zaraz masz kolejnego klona tej.
No pewnie, że tak, a co ty?
Dobrze, że ogarniasz, bo nie wiem, jakby to było.
No już. Te kilka dni zobowiązuje do podstawowych znajomości.
Dobrze, że ci mogę dać jeszcze jakieś fory, bo... O!
O, taki łańcuszek lubimy, co?
<laughs>
Taki stunik. Mm.
No mówię, że ja ci tu fory będę dawać.
Tak, tak, ja wiem, Melonek. O, lubimy takie stuniki.
Ale widzę tutaj kolega, tak jak ja.
Lubimy, no trzeba było oddać też 1-1, jak to mówią.
O, dobra, no. Nie mam pytań. Dobrze, że ten piorun mi chociaż szedł, bo...
Ale nie zapowiada się to ciekawe jak na razie.
No Melonku, ale bez takich, bez takich.
No, Haiti tutaj widać, że ja też main LeBlanki, nie będę oszukiwać. Tak naprawdę to gram nią codziennie.
No main Leblanka, no menia. Ale tu doświadczenie gierki, to nie to samo.
No wiadomo, jak jest. Dziękuję ci bardzo za 1 na 1. W przyszłych sezonach nie poraż, Haiti, wierzę w ciebie.
No, miejmy taką nadzieję, na pewno będziemy ćwiczyć i poprawimy sytuację, bo tak to nie może wyglądać.
Będzie... No będzie ćwiczone, będzie ćwiczone.
Nie może. Musi, musi.
Możesz się pożegnać elegancko.
Melonek musi podłożyć trochę tego maina LeBlanki. Dziękuję bardzo za zaproszenie i no co, czekamy na następne sezony, że tak powiem.
No dokładnie. Dzięki za oglądanie i do następnego odcineczka.
Dzięki bardzo, na razie.